Możesz chodzić na terapię przez lata, powtarzać przed lustrem afirmacje, praktykować medytację, studiować duchowość, starać się być lepszą osobą z każdym dniem, a jednak odczuwać pustkę, która nie znika, tłumiony ból, milczący dyskomfort, jakby coś w tobie było nie na swoim miejscu, a ty nie wiedziałabyś dokładnie, co to jest. Carl Gustav Jung, jeden z najwybitniejszych psychologów głębi, twierdził, że większość nierozwiązanych konfliktów emocjonalnych ma korzenie w dzieciństwie i że żadna postać nie ma takiej władzy nad ludzką duszą jak matka. Nie chodzi tu o konkretną kobietę z jej wyborami i gestami, lecz o matkę jako archetyp, jako symboliczną energię, jako cień i światło kształtujące psychikę od pierwszej chwili. I jest coś, co niewielu ma odwagę ująć w słowa: ból spowodowany przez własną matkę. Bo to ona jest źródłem życia. Od niej oczekiwaliśmy ochrony, czułości, zrozumienia, miłości bezwarunkowej. A kiedy to zawodzi, czy to przez nadmiar, czy przez brak, przez kontrolę lub chłód, dziecko nie tylko cierpi. Ono internalizuje poczucie winy, wstyd, lęk, że nie zasługuje i tak dorastamy. Dorosłe ciała, lecz dusze wciąż uwięzione w oczekiwaniu, które nigdy się nie skończyło, oczekując przeprosin, które nigdy nie nadejdą, oczekując uznania, zgody, opieki, oczekując głęboko matki, która być może nigdy nie istniała w wyidealizowanej formie. Prawdę mówiąc, nigdy nie wyleczysz się całkowicie, dopóki tego nie uznasz, dopóki nie spojrzysz prawdzie w oczy, bez warstw romantyzmu, poczucia winy czy zaprzeczenia. Leczenie zaczyna się, gdy przyznajesz ranę, gdy przestajesz chronić tego, kto cię zranił i zaczynasz chronić siebie. Ten materiał nie ma na celu atakowania matki, ani czynienia z niej czarnego charakteru. Chodzi o uchylenie zasłony, o zerwanie paktu milczenia, o zrozumienie, że by stać się w pełni sobą, musisz uwolnić się od emocjonalnego ciężaru, który wciąż nosisz, nawet jeśli nigdy nie wypowiedziałeś aś tego na głos. Przejdziemy razem przez 7 głębokich prawd dotyczących relacji z matką. 7 ukrytych ran, które dopóki nie zostaną dostrzeżone, będą nadal krwawić w milczeniu, sabotując twoje związki, poczucie własnej wartości, zdolność do lekkiego życia. Ten materiał jest zwierciadłem, ale też portalem, bo stawienie czoła bólowi to zawsze pierwszy krok ku przemianie. Jak mawiał Jung, to, czego sami w sobie nie stawimy czoła, powróci później jako los. Teraz nadszedł czas, by spojrzeć prawdzie w oczy. Nie jesteś zraniony, a przypadkiem, nie jesteś zraniony, a przypadkiem. I na pewno nie wyolbrzymiasz.
Ten ból, który nosisz w sobie, to poczucie niewystarczalności, nieustanny wysiłek, by być zaakceptowanym, ten lęk przed odrzuceniem za sam fakt istnienia nie powstały znikąd. Mają źródło, mają historię. Mają korzenie sięgające być może czasów, kiedy nie byłeś aś jeszcze świadomy. A Jung mówił, że nieświadomość jest bezczasowa, nosi w ciszy to, co umysł próbował zapomnieć. I niewiele ran jest tak głęboko zakorzenionych, zaprzeczanych i utrwalanych jak rana matczyna. Ta rana nie musi wynikać z czegoś dramatycznego. Nie zawsze wiąże się z krzykami, przemocą czy fizycznym porzuceniem. Czasem osadza się subtelnie. Matka, która nie patrzyła z uwagą, zawsze miała coś do zrobienia i nie miała czasu, by dostrzec, kim naprawdę byłeś. Matka, która kochała, ale nie potrafiła okazać tego w sposób dla ciebie zrozumiały. Która się troszczyła, ale nie umiała przytulić. Matka, która choć nieświadomie przekazywała ci poczucie winy, lęki, których sama nigdy nie uleczyła, wewnętrzną pustkę, która ją rozrywała. A ty, jak każde dziecko, nie kwestionowałeś tego. Bo miłość do matki na początku życia jest absolutna. To ślepa ofiarność. A gdy ta miłość spotyka się z chłodem, kontrolą czy brakiem, dziecko nie obwinia matki. Obwinia siebie. Wierzy, że coś z nim jest nie tak, że musi bardziej się starać, że musi się zmienić, by być kochanym. I tak powstaje rana, cicha, ale śmiertelna. Ta rana kształtuje wszystko, sposób, w jaki się relacjonujesz, jak siebie postrzegasz, jak czujesz się w świecie. To ona sprawia, że wątpisz w pochwały, że się unieważniasz, by utrzymać miłość, że akceptujesz mizerne okruchy uczucia, bo w głębi duszy wierzysz, że to wszystko, na co zasługujesz. I nawet jako dorosły, a rana ta wciąż działa, jak niewidoczny scenariusz powtarzany przy każdej próbie szczęścia. Jung postrzegał symptomy jako przesłania duszy. Lęk, niepewność, trudność w zaufaniu, tłumiony gniew, niskie poczucie własnej wartości. To nie przypadek. To ekspresja tej części ciebie, która wciąż próbuje zostać dostrzeżona, która wciąż czeka na uścisk, który nigdy nie nadszedł, na uznanie, które nigdy nie przyszło, na miłość, która pozostała niepełna. A dopóki tego bólu nie uznasz, będzie domagać się twojej uwagi. Nieważne, ile razy zmienisz miasto, związek, pracę. To, co w tobie zranione, nie zniknie przez wysiłek, zacznie się goić przez świadomość. I oto pierwsza prawda. Nie jesteś zraniony, bo jesteś słaby. A Jesteś zraniony, bo zostałaś zraniony, a tam, gdzie najbardziej potrzebowałeś aś ochrony. Spojrzenie w to wymaga odwagi, ale to właśnie tędy zaczyna się wyzwolenie. Bo dopiero gdy zrozumiesz, że twój ból ma głębokie korzenie, przestaniesz obwiniać siebie za to, że czujesz. I wreszcie zaczniesz dbać o siebie. Nie jak ktoś, kto zasypuje dziurę, ale jak ktoś, kto podlewa ziarno. Matka rzeczywista, a matka archetypiczna, trzeba to powiedzieć wprost. Matka, którą miałeś, aś, nigdy nie była matką, jaką wyidealizowałeś, aś. I być może nigdy nią nie mogła być. Bo figura matki to nie tylko osoba, to archetyp. Jung wspaniale to wyjaśnił. Archetyp matki to prymitywny obraz żyjący w nieświadomości zbiorowej. Reprezentuje odżywianie, przytulenie, absolutną ochronę. To idea miłości bezwarunkowej, wiecznej, nietykalnej. To to, czego dziecko pragnie instynktownie przy wejściu w świat. Ale problem zaczyna się, gdy ten symboliczny wizerunek zderza się z ludzką rzeczywistością. Matka rzeczywista jest niedoskonała. Nosi własne bóle, traumy i ograniczenia. Często musiała dorosnąć zbyt wcześnie. Nie otrzymała wystarczającej miłości od własnych rodziców albo dorastała w czasach, gdy o emocjach się nie mówiło. Robiła, co mogła i niekiedy to, co mogła, było niewystarczające. Tymczasem w tobie nieświadomość dalej przechowuje obraz matki doskonałej. A dopóki ten obraz się nie rozbije, rozczarowanie będzie krwawić w milczeniu. Wtedy rodzi się konflikt. Czujesz winę za to, że odczuwasz złość względem matki. Wstyd za to, że nie potrafisz kochać jej tak, jak powinieneś. Zamęt przy próbie pogodzenia dobrych wspomnień z bolesnymi momentami. Ale ta wina nie jest twoja. To efekt zderzenia ideału z realnością. Dopóki nie zrozumiesz, że oczekiwałeś aś czegoś niemożliwego do spełnienia, będziesz, świadomie czy nieświadomie, wciąż domagać się czegoś, czego nigdy nie dostaniesz. Co gorsza, ten archetyp projekuje się dalej. Szukasz idealnej matki w innych, w partnerze, przyjaciołach, duchowych nauczycielach i zawsze się rozczarowujesz, bo nikt nie udźwignie ciężaru tej fantazji. Żaden człowiek nie dorasta do tego archetypu, a dopóki będziesz oczekiwać, że ktoś zrekompensuje braki z dzieciństwa, pozostaniesz w stanie niedostatku. Zależny. Zawsze na krawędzi frustracji. Jung mawiał, że proces indywiduacji, droga do zostania tym, kim naprawdę jesteśmy, wymaga przecięcia symbolicznych więzów z rodzicami. Nie usunięcia szacunku czy uczucia, ale psychicznej zależności. A to możliwe jest dopiero wtedy, gdy przestaniesz projektować nierealne oczekiwania na postać matki.
Gdy spojrzysz na nią jak na to, czym jest, kobietą z własną historią, z wadami, z wyborami, a nie jako na wszechmocną boginię, która miała uratować cię od bólu. Uznanie matki za człowieka to jeden z najbardziej wyzwalających aktów. Bo to w tym uznaniu zaczyna się prawdziwe odłączenie. Przestajesz być zranionym dzieckiem, zaczynasz stawać się świadomym dorosłym. To moment, gdy żal przemienia się w klarowność, a idealizacja w prawdziwe przebaczenie. Przeszłości nie leczy się fantazjami, lecz patrząc na nią z prawdą. A prawda, jakkolwiek bolesna, jest jedyną drogą do dojrzałości emocjonalnej. Wciąż próbujesz być przez nią kochany, a może nigdy nie zastanawiałeś aś się nad tym, ale wiele twoich działań, wysiłki, wybory, poświęcenia to wciąż próba zdobycia miłości matki, nawet jeśli odeszła, nawet jeśli nie rozmawiacie, nawet jeśli mówisz, że już to przezwyciężyłeś. Jung uczy nas, że nieświadomość nie słucha czasu ani logiki. Ciągle powtarza wzorce, nawet jeśli świadomość mówi inaczej. A jednym z najbardziej destrukcyjnych wzorców jest ten: żyć tak, jakby wciąż było możliwe, że kiedyś od niej usłyszysz miłość, na którą czekałeś, aś. To poszukiwanie nie jest racjonalne. Ukrywa się pod ambicją, perfekcjonizmem, potrzebą uznania. Próbujesz być najlepszy, a nie popełniać błędów, zadowalać innych, udowodnić sobie, światu, a nieświadomie także jej, że jesteś warta miłości, że wystarczasz, że jesteś dobry, a. I to wyczerpuje, bo to wyścig bez mety. Nawet po osiągnięciu dorosłości to samo powtarza się w innych relacjach. Związujesz się z osobami trudnymi, zdystansowanymi, kontrolującymi i próbujesz je zdobyć tym samym dziecięcym wysiłkiem, którym kiedyś starałeś, aś się zdobyć spojrzenie matki. Gdy odrobina czułości nadejdzie, czujesz ulgę. Gdy zostajesz zignorowany, a odczuwasz ból. Ale najtragiczniejsze jest to, że to nie o teraźniejszość chodzi. To o przeszłość, którą wciąż próbujesz naprawić. I żadne zewnętrzne zwycięstwo nie wypełni tego, czego zabrakło dawniej. Żadne dzisiejsze uznanie nie uleczy emocjonalnej pustki, która cię ukształtowała. Bo ta pustka stworzyła w tobie dziecko, które dalej czeka. A dopóki to dziecko rządzi twoim życiem, będziesz wciąż szukać aprobaty tam, gdzie nie ma dostępnego źródła miłości. Jung mawiał, nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie postaci światła, lecz uświadamiając sobie naszą ciemność. I ta ciemność obejmuje przyznanie, wciąż pragniesz, choć tego nie mówisz, by twoja matka kochała cię tak, jak potrzebowałeś.
Chcesz usłyszeć, że jest z ciebie dumna, że cię widzi, że cię rozumie, że gdyby mogła, zmieniłaby przeszłość, ale być może nigdy tego nie powie, być może nie wie jak, być może nigdy się nie przyzna. I oto najtrudniejsze, lecz najbardziej wyzwalające. Musisz przestać czekać, przestać próbować, przestać błagać o uczucie tam, gdzie nie ma źródła. To nie rezygnacja, to wyzwolenie, bo tylko gdy przestaniesz szukać brakującej miłości, zaczniesz kochać siebie w pełni. Nie za to, że jesteś doskonały, ale za to, że przetrwałeś aś brak, za to, że szedłeś aś dalej, nawet z dziurą w sercu. Nie musisz już niczego udowadniać, ani jej, ani komukolwiek innemu. Dziecko w tobie zasługiwało na miłość, ale dorosła osoba, którą jesteś dziś, zasługuje na wolność. Milczenie, które krzyczy: matka nieobecna, nie każda rana pochodzi od tego, co zostało powiedziane. Wiele rodzi się z tego, co nigdy nie zostało wypowiedziane, z tego, czego nigdy nie dostrzeżono, z tego, co nie zostało poczute. Są bóle, które nie mają źródła w nadmiarze, lecz w braku, braku czułości, obecności, słuchania, przytulenia. Matka była fizycznie, karmiła, ubierała, dbała o podstawy. Ale emocjonalnie była zdystansowana, chłodna, odłączona, a taki brak krzyczy ciszą przez całe życie. Jung twierdził, że ludzka psychika reaguje na brak kompensacją. Tam, gdzie zabrakło obecności, rodzi się lęk. Tam, gdzie zabrakło czułości, pojawia się zależność emocjonalna. Tam, gdzie zabrakło wysłuchania, wyrasta strach przed wyrażaniem siebie. Dziecko, które nie zostało poczute, uczy się milczeć, dostosowywać, uśmiechać, by nie przeszkadzać, istnieć na możliwie najmniejszej przestrzeni. Dorasta z przekonaniem, że musi zasłużyć na prawo do bycia kochanym. Matka nieobecna to jak stałe echo. Mówisz, a nie dostajesz odpowiedzi. Próbujesz, a nigdy nie jesteś wystarczający, a ofiarowujesz, ale nic nie jest doceniane. I to powoli podkopuje twoją samoocenę. Bo dziecko nie rozumie, że to matka zawiodła. Ono przyjmuje, że winne jest ono samo, że było nieciekawe, że nie zasługiwało na uwagę. I to uczucie niesie aż do dorosłości. Ważysz się więc obecnością wszędzie. Przywiązuje się łatwo, tolerujesz za dużo, oddajesz więcej niż możesz. A nawet gdy jesteś dobrze traktowany, a nie ufasz, bo coś w tobie mówi, że prędzej czy później zostaniesz porzucony, a ponownie. To wewnętrzny alarm zawsze czekający na moment, gdy wszystko się zawali, bo podstawowe doświadczenie życia to była nieobecność. Jung widział matkę jako pierwsze zwierciadło świata.
Jeśli cię nie zobaczyła, nauczyłeś się siebie nie widzieć, nie ufać swoim emocjom, wątpić w swoją wartość, potrzebować potwierdzenia od innych, by istnieć. I to jest więzienie, bo dopóki rana braku pozostanie otwarta, będziesz powtarzać cykl, unieważniać siebie, by zostać zauważonym, a gubić się, by zostać wybranym. A jest jednak wyjście. Zaczyna się w momencie, gdy masz odwagę nazwać, co bolało, powiedzieć sobie szczerze, moja matka nie umiała być przy mnie, nie emocjonalnie, nie w taki sposób, jak potrzebowałem am. To nie jest niewdzięczność, to dojrzałość. Możesz uznać, co zrobiła dobrze i jednocześnie przyznać, czego brakowało. Bo dopiero uznanie nieobecności pozwala ci zacząć się wypełniać. Leczenie nie przyjdzie przez próbę zmiany przeszłości, lecz przez decyzję o stworzeniu w teraźniejszości nowej relacji ze sobą. Nauczenia się bycia obecnym dla dziecka, którym byłeś, aś, z uwagą, troską i przytuleniem, których nigdy nie otrzymało. Bycia dla siebie tym, czego brakowało. Kiedyś, czy powtarzasz swoją matkę? Całe życie starałeś aś się być inny aniż ona. Obiecałeś aś, że zrobisz wszystko inaczej, że nie popełnisz tych samych błędów, że będziesz bardziej kochający, a bardziej obecny, a bardziej zrównoważony, ale pewnego dnia w obliczu konfliktu, trudnej relacji czy impulsywnej reakcji złapałeś aś się na tym, że powtarzasz te same słowa, które słyszałeś aś w dzieciństwie. Ten sam ton głosu, tę samą surowość, ten sam milczący chłód, który cię tak boleśnie ranił. I wówczas coś w tobie zadrżało. Czy rzeczywiście staję się tym, czego przysięgałem am unikać? Jung mówił, to, czemu się opierasz, trwa, a to, czego nie stawiasz czoła, powtarza się. Ludzka psychika funkcjonuje cyklami i to, co nie zostało uleczone, jest przekazywane dalej, jak niewidoczny scenariusz biegnący przez pokolenia. To, czego twoja matka nie przepracowała, dała ci nie z premedytacją, ale nieświadomie. I jeśli nie spojrzysz na to ze świadomością, istnieje realne ryzyko stania się kontynuacją wzorca, który kiedyś cię zranił. Może to objawić się na wiele sposobów. Tendencją do kontroli, osądzania, emocjonalnego chłodu lub odwrotnie, przesadną uległością, lękiem przed stawianiem granic, desperacką potrzebą podobać się innym. Różne reakcje, lecz ta sama korzeń. Nieświadoma próba poradzenia sobie z emocjonalnym dziedzictwem matki. Powtarzamy nie tylko to, co przeżyliśmy, lecz i to, czego nie zrozumieliśmy. Jeśli matka manipulowała poczuciem winy, możesz używać tej samej broni, nie zdając sobie z tego sprawy.
Jeśli się dla miłości anuluje, ty też możesz powtarzać ten wzorzec, myśląc, że to oznaka dobra. Jeśli krzyczała, by ją usłyszano, może dziś czujesz, że musisz się narzucać, by nie być ignorowanym. I tak cykl trwa nadal. Ból, którego nie uleczysz, stanie się twoim losem. Jung mówił o cieniu, wszystkim, co wypieramy w sobie, a co nadal działa pod powierzchnią świadomości. A często ten cień ma twarz matki. Część ciebie, która działa jak ona, mówi jak ona, reaguje jak ona, nawet jeśli inna część się tego wstydzi. Ale dostrzeżenie tej powtarzalności to nie powód do winy, to powód do przebudzenia. Bo prawdziwe zerwanie z rodzinnymi wzorcami nie następuje przez zerwanie więzi fizycznych, lecz przez przerwanie wewnętrznych cykli. Gdy masz odwagę powiedzieć dość, to kończy się na mnie. A ta decyzja wymaga większej siły niż jakiekolwiek starcie zewnętrzne. Wymaga samopoznania, jasności, miłości do siebie. Nie musisz już nosić ciężaru, który nie jest twój, ani być odbiciem dawnego bólu. Możesz spojrzeć na matkę z współczuciem, nie powtarzając jej historii. Możesz uczcić własne życie, bez więzów cierpienia, które ją ukształtowały. Uwolnienie się od powtórzeń to być może największy akt miłości, jaki możesz ofiarować sobie i tym, którzy przyjdą po tobie. Przebaczenie to nie romantyzowanie, panuje błędne przekonanie, że przebaczenie to zapomnienie, albo usprawiedliwienie, albo udawanie, że ból nie istniał. Jednak prawdziwe przebaczenie nie polega na wymazywaniu przeszłości. To spojrzenie w przeszłość bez bycia przez nią rządzonym. Jung mawiał, nikt nie oświeca się, wyobrażając sobie postaci światła, lecz uświadamiając sobie ciemność. A przebaczenie matce to właśnie ten odważny skok w ciemność własnej historii. Nie po to, by zaprzeczyć bólowi, lecz by się od niego nie uzależniać. Przebaczenie nie zaczyna się od drugiej osoby, zaczyna się od ciebie. Zaczyna się, gdy przyznajesz przed sobą, że czekałeś aś na coś, co nigdy nie nadeszło, że musiałeś aś radzić sobie z rzeczami, z którymi żadne dziecko nie powinno się mierzyć, że nauczyłeś aś się być silny a za młodu, że byłeś aś uciszany, a unieważniany, a warunkowany, a mimo to nie przetrwałeś aś. Przebaczają tylko ci, którzy już nie oczekują zmiany od drugiego, którzy nie żądają uznania, zadośćuczynienia ani wyjaśnień. Przebaczenie rodzi się, gdy pojmujesz, że nadal tkwiąc w gniewie, żalu czy ukrytej nadziei, że kiedyś zrozumie, więzisz najwrażliwszą część siebie. Jakby rana nadal była otwarta, czekając na pomocną dłoń, która nigdy nie nadejdzie. I najtrudniejsze, czasem matka nawet nie uważa, że zrobiła coś złego. Broni się.
Minimalizuje, przewraca kota ogonem, a to rani jeszcze bardziej, bo gdy w końcu masz odwagę nazwać ból, spotykasz się z zaprzeczeniem. I to jest moment, gdy wielu rezygnuje z uzdrowienia. Ale to także punkt prawdziwego wyzwolenia. Gdy przestajesz oczekiwać, że osoba, która cię zraniła, da klucz do twojego uzdrowienia. Przebaczenie to nie pozwolenie na powtórkę. Nie trwanie w relacjach, które cię krzywdzą. Nie uśmiechanie się przy niedzielnym obiedzie i udawanie, że wszystko jest w porządku. Przebaczenie to przecięcie niewidzialnej pępowiny. To powiedzenie: uznaję twoją ludzkość. Wiem, że i ty nosisz własne rany. Ale ja nie jestem już tym dzieckiem na twojej łasce. Jestem dorosły a teraz i wybieram, by już nie nosić ciężaru twojej historii we mnie. To przebaczenie jest ciche, nie musi być wypowiedziane. Czasem nawet nie zostanie zrozumiane. A jednak przemienia, bo uwalnia uwięzioną energię, bo rozpuszcza nieświadomą lojalność wobec bólu, bo pozwala żyć lżej, bez obowiązku naprawiania tego, czego nie spowodowałeś. Aś przebaczenie to nie zapomnienie bólu, to pamiętanie bez rozpadania się, to zanurzenie się w przeszłości z dojrzałością, to pożegnanie, nie matki, ale dziecka, które wciąż chciało być dostrzeżone. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się od prawdy, nadchodzi moment bez powrotu. Moment, gdy decydujesz koniec z emocjonalnym kręceniem się w kółko. Gdy zamiast szukać wymówek, usprawiedliwień czy winnych, mówisz sobie: dość, teraz chcę prawdy. Ten moment, choć z pozoru prosty, jest duchowym przełomem. Jung mawiał, uzdrowienie zaczyna się, gdy stawiamy czoła wewnętrznej prawdzie, bez masek, bez idealizacji, a ta prawda często jest niewygodna. Prawdę mówiąc, wciąż krwawisz w środku, nawet gdy mówisz, że jest dobrze. Nadal powtarzasz wzorce, wciąż nosisz winy, które nie są twoje, wciąż odczuwasz nieświadomą potrzebę zadowalania, usprawiedliwiania się, udowodnienia, że jesteś wystarczający, a prawdę mówiąc, niezależnie od tego, jak dojrzały a jesteś, część ciebie wciąż tkwi w przeszłości. Wciąż żyje według historii, której nie wybrałeś aś, ale którą musisz mieć odwagę przepisać. Prawdziwa przemiana nie zaczyna się, gdy rozumiesz matkę. Zaczyna się, gdy rozumiesz siebie, poza nią, poza rolą zranionego dziecka, poza rodzinną narracją, której cię nauczono. Zaczyna się, gdy patrzysz w lustro i widzisz nie tylko odbicie bólu, ale żywą obecność kogoś, kto przetrwał. Kto jest tu i teraz? Kto ma głos, kto ma wartość. Ta prawda jest niepowtarzalna, nikt inny nie może jej przeżyć za ciebie, ani terapeuta, ani żaden mistrz, ani książka. Wszyscy mogą wskazywać drogę, ale tylko ty możesz pokonać tę trasę. Tylko ty możesz zamknąć oczy i poczuć głęboko w sercu, co jeszcze boli.
Tylko ty możesz przytulić siebie nie jako ofiarę, lecz jako odpowiedzialnego za swoje wyzwolenie. Trzeba spojrzeć na wewnętrzną matkę, tę, która mieszka w twoim umyśle, oskarża, naciska, wymaga, tę, którą bezwiednie powielasz, która cię sabotuje. To najgłębszy cień. I dopiero gdy stawisz jej czoła z odwagą i współczuciem, zaczniesz budować w sobie nową przestrzeń autonomii emocjonalnej, prawdziwego przebaczenia, trwałego pokoju. Leczenie nigdy nie jest szybkie ani łatwe, ale jest możliwe. I zaczyna się od jednego prostego gestu, zobowiązania się do nieokłamywania siebie. Bo za każdym razem, gdy mówisz, że nie bolało, choć bolało, zdradzasz siebie. Za każdym razem, gdy usprawiedliwiasz tego, kto cię zranił, by uniknąć konfliktu, porzucasz siebie. I za każdym razem, gdy uciszysz swoje uczucia, by zachować spokój, gasisz część własnej duszy. To nie twoja wina, co się wydarzyło, ale teraz to twoja odpowiedzialność, co z tym zrobisz. A najpotężniejsza decyzja, jaką możesz podjąć, to przestać uciekać przed własną prawdą. Nie musisz stawać się zgorzkniały, aby się ochronić, ani burzyć swojej historii, by się od niej wyzwolić. Potrzebujesz tylko jednej rzeczy – odwagi, by zobaczyć świat takim, jakim jest. Jung wiedział, że najgłębszy ból to ten, którego ukrywamy przed sobą, i dlatego mawiał: dopóki nie uświadomimy sobie tego, co jest nieświadome, będziemy nazywać to losem. Relacja z matką to dla wielu pierwsze emocjonalne więzienie. Tam kształtuje się model miłości, wartości, tożsamości. A jeśli pojawił się ból, nieobecność czy presja, te wzorce dalej kształtują życie w ciszy, aż do momentu, gdy ktoś wreszcie postanowi przerwać cykl. Tym kimś możesz być ty. Nie czekaj, aż matka się zmieni, byś mógł doświadczyć uzdrowienia. Nie czekaj, aż zrozumie, przeprosi czy przyzna się do winy. Może to nigdy nie nastąpi. Ale twoje wyzwolenie od tego nie zależy. Zaczyna się w chwili, gdy przestajesz czekać. W chwili, gdy dajesz sobie prawo do odczuwania, do troski o siebie, do ochrony siebie, do życia z nowego miejsca, miejsca dojrzałości emocjonalnej. Jeśli ten materiał poruszył coś w tobie, wywołał wspomnienia, łzy, złość lub ulgę, wiedz, to znak, że jesteś gotowy Gotowy uczej, by przestać jedynie przeżywać. Gotowy by żyć lekko, z prawdą, z duszą. Zapraszam cię teraz do komentarzy.
Co najbardziej rezonowało z twoją historią? Jaką prawdę poczułeś, że dziś musiałeś usłyszeć? Twoje słowa mogą stać się punktem uzdrowienia dla kogoś, kto też milczy. Jeśli ten materiał w jakiś sposób ci pomógł, zostaw łapkę w górę, udostępnij go tym, którzy potrzebują usłyszeć te słowa i subskrybuj kanał. Tutaj każda refleksja to wezwanie do świadomości. Tutaj filozofia służy życiu. I pamiętaj, nie musisz już być odbiciem bólu, który otrzymałeś. Możesz być kropką kończącą cykl i pierwszym rozdziałem nowej historii.